Czyli ten moment długo wyczekiwany, kiedy się rozpocznie dziesiąta edycja Jednoczasu. W dniu dzisiejszym e, wystąpią poza jednym wyjątkiem osoby, które wszyscy doskonale znacie. Nie będę e, czytał biografii, zapowiadał, tylko po prostu poproszę na scenę. Justyna Kosmulska. Zapraszam.
Jak zapraszałam y, jedną znajomą na jednoczas, y, usłyszałam, nie pójdę, bo ciągle grają te same osoby. No więc y, przyprowadziłam trochę świeżej krwi. Beatko, zapraszam. Beata Kmak. Dzisiaj debiut na Jednoczasie. No i również y, ta sama osoba, ale w innej peruce, tak? Żeby życie miało smaczek, raz peruczka, a raz fraczek. <laughs> No i dzisiaj będą trochę pirackie klimaty. Zaczniemy od utworu instrumentalnego Korsarz.
Jeszcze nadmienię, że, że ten korsarz jest taką moją inspiracją, którą, e, która miała miejsce dziesięć lat temu. E, jest to irlandzki utwór, troszeczkę przerobiony e, na moją krew, <laughs> na moją duszę.
Czerwony przycisk. Teraz nie. Bo teraz się nagrywa. Jak skończą, to wcisnąć raz i później drugi raz. Żeby przerwało.
Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Pochylam się i łowię słowa, piję kielich słodki, lecz nie ma tego, kto by spełnił ze mną go. Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Na brzegach złoty piasek, lecz na dnie kamienie żywioł. To niezwyczajny, niebezpieczny górski zdrój. Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Tę rzekę ujarzmiono, mosty postawiono mocne, tak, lecz pewnego dnia nie starczy siły im. Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Tę rzekę ponoć zwano miłość, lecz ja nie dam nazwy jej, bo piękniejsza jest od wszelkich ludzkich słów. Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Ta rzeka płynie we mnie, we mnie, kto z niej zaczerpnie? Na, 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 a, Następna piosenka jest bardzo znacząca. Napisałam muzykę do polskiego przekładu wiersza Yeatsa Innisfree. Długo przedtem, zanim e, w ogóle myślałam o życiu w Irlandii. I noszę ze sobą tą piosenkę w sercu od tamtej pory. Czas teraz wstać, wyruszyć ku wyspie Innisfree. Tam z mokrej gliny wznieść szopę pod strzechą niską. W dziewięciu rzędach groch i ul, gdzie pszczoła lśni. Tam będę żył, gdzie w liściach pszczoła błyska. Czas teraz wstać i iść, bo właśnie słyszę głosy. To woda noc i dzień o brzeg się tam ociera. A czy po jezdni idę, czy ścieżką wzdłuż szosy? Ten głos, ten wody głos w przedsionkach serca wspiera. Czas teraz wstać, wyruszyć ku wyspie Innisfree. Tam z mokrej gliny wznieść szopę pod strzechą niską. W dziewięciu rzędach groch i ul, gdzie pszczoła lśni. Tam będę żył, gdzie w liściach pszczoła błyska. Tam w łasce czekać mam, bo wolno spływa łaska. Kropla za kroplą świt spada na świerszczy spory. Południe w żarach lśni i północ cała w blasku, i ptasich skrzydeł pełne są wieczory. Czas teraz wstać, wyruszyć ku wyspie Innisfree. Tam z mokrej gliny wznieść szopę pod strzechą niską. W dziewięciu rzędach groch i ul, gdzie pszczoła lśni.
Tam będę żył, gdzie w liściach pszczoła błyska. Tam będę żył. Tam będę żył. Ten ostatni motyw, chciałam powiedzieć, ten ostatni motyw to akurat nie była moja muzyka, to była tradycyjny, to był tradycyjny utwór e, irlandzki Innisfree. Utwór e, z Dzikiego Serca Beaty Czoczek.
Dziękujemy bardzo. Beata Kmak.